Ale nie gwizdnął i chuj, no mój Boże.
Nie Macieja, chłopie, kurwa, starego wyjadacza.
No co?
Brawo, Maciek.
Ekstra Maciej! Nie, weź. Plecy, plecy! Brawo. Plecy miał. A. Nie, graj, graj, graj!
Nie, idź, idź. Graj, graj!
O Macieja, o Macieja było.
Od Macieja, tak.
Ej, o Macieja.
Dobrze.
Na, no, nasz, nasz dotknął.
O Macieja było, no.
Bubcio, no kurwa na klatę!
<laughs>
Ty teraz nie.
To jest kurwa.
Dawaj go!
Ej, ej! Kuba tam nie umie podać.
Digi.
No to...
Ty nie wiedział, czy mu wyjść, czy nie. Dobrze mu się resory nie zablokowały.
Jedź!
Dobra, ależ kurwa.
Aj, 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 aj.
Dru...
No ale kurwa krzyczą mu i później tak
No.
No.
jest do chuja, na chuj to mu krzyczą.
No.
Podjął taką decyzję i chuj.
Kurwa, czemu nie zagrasz tym
I czas.
I koniec sam.
Sam Krzył!
Aj, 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 aj.
Plecy, Bubcio!
Czas! Czas!
Lucek, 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 Lucek!
Czas, czas, czas!
Druga!
No, konie już go tam kurwa wymaja.
No, no przecież ten co za rok gnotem wejdzie.
Się pośliznął.
On się poślizgnął.
Pośliznął się Patryk, nie?
Mhm.
Weź se buzi.
Ma ciepło z jęzorkiem. Patryk, co ty za obuwie dzisiaj wziąłeś?
Turfy.
No to ta piłka powinna być do tyłu, więc nie?
No dziesięć metrów.
Dobra.
Czas!
Brawo, Patryk.
Chociaż cię nie lubię, ale chuj.
No nie w środek, ty pole.
Brawo, Maciej.
Ekstra Maciej!
Brawo, Maciej!
Macie, Maciejowi przy, posłużyła mu ta przerwa z kartką chyba.
Brawo Maciej!
Naprawdę ładnie.
Chyba. A. Czas! Plecy!
Czas!
Czas, czas, czas! Plecy!
Dawaj, dawaj go, dawaj go! Dawaj go, graj!
Dobry Michał. Plecy!
Za dużo.
Oj, oj, oj.
Za dużo, że o jeden rzut za dużo.
Tak samo było tam.
No to samo zrobiłeś. No, w nogę!
Za dużo było jeden rzut.
No nie.
A kto?
Graj! Ścinaj.
Jedź, Bubcio, no jedź!
No
Ale
Ja, trzy zero
kurwa.
komu miał podać?
mogło być. Ale tak,
Komu miał? Ko nie
Ale komu miał podać?
no, ale podniósł.
miał, nie było komu za bardzo.
No, no przecież, no nie miał
No.
Dobrze, dobrze!
komu podać. Dobra, Bubcio!
Dobrze!
Brawo!
Nie
Nie miał komu
I tak już
było komu.
podać, jak kurwa?
podniósł.
No.
A nie miał komu tam.
No nie miał komu, no przecież, no widziałem, że nie miał komu.
Bramkarz ręką wytknął. No.
Gdzie? Ten dopiero wbiegał tam.
A ten krzyczy, Tomek krzyczy, że żeby mu zagrać, tylko tam
No.
No gdzie
nie zagrać.
No pierdoli,
zagrać?
No, dobrze zrobił, bo nie miał.
kurwa.
Dobrze, Hubert!
Nie miał to, nie miał, ja byłem pewny, że będzie jemu po długim.
No, mógł jebać, no przez prawą nogą mógł sobie kurwa,
Nie no, ale już tak podniósł. Już
Tak, i prosto,
zawinąć.
podniósł.
kurwa, albo w środek, kurwa, i z całej pizdy.
No, zawinąć, kurwa, delikatnie. A nie finezję walił ci, kurwa.
No. Już podniósł.
Silek, jak będziesz rzucał, to wy...
Ty też tak miałeś, kurwa, już.
Kiedy?
Silek, jak ja będziesz rzucał, rzucał, to
No, wcześniej.
Gdzie jak ja cztery mecze nie grałem, to nie.
te, żeby wyciszyć, nie? Bo tu za dużo się mówi.
No, wycisz to fuj, no. Wycisz fuj, bo tam...
Muzykę, podkład zrób.
Konia dzisiaj rano se zwaliłem.
Jest, kurwa, rób.
Kurwa.
Rok.
Wycisz to w chuj.
Na pewno, nie?
No chory jesteś, kurwa, wycisz to, chłopie.
No jak, no to po co, no wytniesz, po co?
Jak to wrzucisz, to ja cię zgłoszę, kurwa, na policję.
No aby bramki wrzucił, utnij, dobra.
No.
Możesz zgłaszać, gdzie chcesz.
No to cię zgłoszę i chuj.
Nawet do Pana Boga samego, kurwa.
No. Żadnego Pana Boga, kurwa, będziesz w sądzie i chuj.
Wyjebano.
No.
Te wrzutki mamy takie.
Właśnie nawet piłki umiem rzucić. Puść, puść. To co, kurwa?
<laughs>
Ja pierdolę!
Teraz będzie gwizdał mu, nie?
No.
Będzie mu gwizdał Kaziowi.
Mhm.
To samo co, co ten.
No stanął na drodze obok, kurwa, nic nie zrobił.
Dobra, Rafy!
Kurwa, takiego. No, mógł iść, mógł nie, nie iść.
Nie wygrasz, kurwa, z Gupcami.
Gdzie takie coś, kurwa, jebnięty jest?
No, no, no ale...
A dać kartkę możesz dostać, uważaj.
Dzisiaj nie.
O kurwa.
Dalej.
Marcin, pociupciałeś wczoraj?
No lekko.
Ile razy?
Dwa.
Trzy razy.
Dwa razy?
Sześć razy włożył, pięć wyciągnął.
O kurwa. <laughs> Dwa razy. Raz sadził, drugi kuniec. <laughs> I wyjebał się na plecy. <laughs>
No ale takie to trzeba poprawić.
No słyszałeś, możesz to poprawić. <laughs> Teraz nie wrzucaj tego, kurwa.
Brawo!
Czas.
Ciekawe, ile ci zapłacili, że tak grosz dzisiaj. No jedź. To jest do...
No uderz to, kurwa, ja
On miał czasu, kurwa,
Jezu.
bym to zawinął, kurwa, z prawej.
fuj.
Po co to kurwa tak gro?
Ło.
Jeszcze do środka jest masz.
Nie, Luczek broni piłkę, a ten jeden na jeden, kurwa. Co to jest za luj?
Chyba był na jednym meczu.
Halo?
Kurwa, nie.
Witam. Nie.
No. O pierdoli.
Nie wiem, że fuksy mu się udało zostać, to jeszcze kurwa.
Tu. Mówisz? I kto to jest? Jeszcze raz, w Dolsku gdzie? Do cmentarza? A je, jesteś tam gdzieś? Jesteś tam, jesteś tam gdzieś? A zrobiłbyś zdjęcie, bo, bo wiesz, zanim ja dojadę, to, to ten? Jakby...
Co?
Nie.
No spodnie sobie dał, nie?
Zdjęcie rośnie?
I było lampę.
Tak?
Raz, pomału.
Nie, ja bym No ja wiem może.
Kurwa. Jeszcze raz, ale w którym miejscu?
Plecy, plecy będziesz miał!
Jeszcze raz. No, no, no,
Czas.
Czas!
no, no, no.
Papłyk, kurwa!
No, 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 no. Sławek, on jechał naszą dróżką, wjeżdżał i, i skręcał w prawo do ciebie.
Spokojnie, nie tak nerwowo.
Bo jest słupek normalnie przekręcony, nie? Ej, a wierz mi, wierz mi, z Waldkiem też dzisiaj gadałem, bo też mu wysłałem i pierwsze co przyszło to Mirek, nie?
Brawo.
Ale wiesz, kurwa, nieładnie zrobił, wiesz, chyba że nie było nas w domu, ale to by zadzwonił, nie? Bo wiesz, szkody, szkody sobie większe zrobił przy samochodzie niż u nas, nie?
No.
Dał mu piłę, kurwa.
No ty, jest zdaję. Ej, Sławek, jeżeli
No.
No.
Ja mu dał piłę.
ciągniesz na drut, drut pękł, no
Za mocno puszczają.
No chuj, jedną akcję zrobili.
to musiało coś być, nie? Mhm. Ja, no, ja nawet myślałem, że odleciał, ale, ale nie odleciał pewnie. No.
Jedź sam. Jak ja tamtym od nogi.
Gdzie?
Ale od tamtego od nogi obrońcy, ej!
Jak tamtym po nodze mu poszła.
Kurwa, co ty tam flagujesz?
No.
No, no przecież.
Wiesz kto to jest, nie?
Jak możesz, to zrób zdjęcie, Sławek, bardzo ci dziękuję, a ja, ja się z nim skontaktuję, nie?
Kuba? To jest ten, co płaków szaleje, kurwa. No.
No. Dobra, bardzo,
Glina.
No.
bardzo ci dziękuję.
Pułaków szaleje.
Ale ej, no jak może powiedzieć, jak ty mu od nogi poszła, kurwa?
No.
No, soczewki, kurwa, załóż.
No.
Jeszcze jedne.
Ja mu okulary mam pożyczyć.
Brawo, Wupcio!
Chodzisz, jakbyś, kurwa, prostamol tam miał.
Sławek dzwonił, że jechał na cmentarz i, i ten, no. I koło Mir Mirka samochód tam stoi.
Kurwa. To jest ty, co jakby byli, co w klasach w Jutrosidziach my grali.
Już kurwa koniec do chuja.
No lampa, zderzak,
Gdzie dwie poza czyli?
No to minuta.
jeszcze tam wgniecione coś, no to wszystko pasuje, nie?
Będziemy się ujrzał, nie?
Tak, tak.
Chodź.
Żarta minuta.
Świnia. Świnia i, i, i tyle. I, i ja mu nie popuszczę tego, nie? Wiesz, co innego był kogoś, kurwa, to zrobił innego, to sobie kombinuł, ale tu kurwa przyjeżdża, nie? No, a jeszcze Waldek do mnie dzwonił po drodze, a my jechali tutaj. No pierwsze co mi przychodzi to Mirek, nie? No, mówię, ja też nie będę go podejrzewał, bo wiesz, jeździ do tego potem, nie?
Dobrze.
A ty masz też kurwa kawał świni, nie? Woźniak, nie?
O, Michał, tu trzeba biegać.
Ale Beata, ja go się pytałem, czy był ktoś u niego Passatem wczoraj albo przedwczoraj, nie? No, on nie, nie, nie był. No, no.
Kikus!
No na razie nie dzwonię, bo kazałem Sławkowi zrobić zdjęcie, nie?
Po co to? Kurwa.
No. To wtedy, to wtedy, wiesz, jak będę miał zdjęcie, to wtedy mogę, mogę do niego zadzwonić, nie?
Kurwa, gwizdnął jest, no i dobra, no ja pierdolę.
Bo już nie, nie ucieknę od tego, nie? Bo wiesz, samochód za chwilę może wywieźć do krewnych albo coś, wiesz, nie? No. No. No świnie. No stało się, ej, ej, wiesz co? Tylko słowo, przepraszam, dobra, ej, on ma większe szkody, kurwa, niż, niż, niż my, tak?
Koniec pierwszej połowy, wynik dwa do zera dla Wisły.